Szczęść Boże, kolejny dzień, drugi wokół tajemnicy Bożego Narodzenia. Dziś poznawać będziemy Maryję w jej tajemnicy Boga Rodzicy. Jest to tytuł obok Najświętsza Maryja Panna, jeden z najstarszych używanych w Kościele. Wszystkie tytuły Maryi powstają po to, żeby oddać jej cześć. Ale doskonale też wiemy i pamiętajmy o tym, że Maryja nie chce na sobie skupiać uwagi Kościoła, ale jest tą, która prowadzi do Jezusa. I w tajemnicy Bożego Narodzenia, w każdej innej taj- scenie biblijnej Maryja jest, czasami wydaje się, że w centrum, ale tak naprawdę każdy jej gest, każde słowo prowadzi do Jezusa. Pamiętajmy, kiedy mamy jakieś trudności w wierze, kiedy nie potrafimy zrozumieć jakiejś tajemnicy, czy to związanej z Jezusem, czy w ogóle z całą Trójcą Świętą, pamiętajmy, że Maryja jest tą, która najbliżej poznała Boga. Była z Nim od najmłodszych lat do samego końca. Jest tą, która uwierzyła wbrew nadziei. Nie rozumiejąc nic, przyjmuje, że Słowo Boga jest tym, które się spełnia właśnie w niej i przez nią. Pamiętamy to zawołanie przez Maryję do Jezusa i niech to będzie dzisiaj przedmiotem naszej modlitwy, naszego spotkania z Maryją, że nie zatrzymuje nas na sobie, ale prowadzi do Jezusa, mimo iż jest nazywana Boga Rodzicą i tak pozornie mogłaby na sobie skupić całą uwagę tajemnicy Bożego Narodzenia. Maryjo, Matko Miłości, módl się za nami. I tak jak poprzednio zachęcam do tego, żeby i dziś zastanowić się nad wezwaniem maryjnym, które chciałabym, chciałbym dopisać do swojej litanii. Niech nam błogosławi i sprzyja ze swym Synem Panna Maryja. Amen.